Dzień dobry Państwu. Po piątkowych szaleństwach kurs euro-dolara powrócił dziś na otwarciu sesji europejskiej do poziomu jeden czterdzieści. Nawet przez chwilę jeszcze schodził do poziomu jeden trzydzieści dziewięć osiemdziesiąt pięć, jednak tutaj napotkał silne wsparcie i potem, potem nastąpiło przesunięcie do poziomu jeden czterdzieści trzydzieści. Euro złoty rozpoczął dzień na poziomie cztery pięćdziesiąt pięćdziesiąt, jednak całkiem dobre nastroje spowodowały przesunięcie tego kursu nawet do poziomu cztery czterdzieści osiem z malusieńkim ogonkiem. Dolar złoty to poziom trzy dwadzieścia dwa pięćdziesiąt na otwarciu, w tej chwili poziom trzy dwadzieścia pięćdziesiąt, a więc także nieco niżej niż na otwarciu. Szanowni Państwo, dzisiaj absolutny brak ważnych. Z pomniejszych danych o godzinie jedenastej poznamy indeks nastroju konsumentów w strefie E U. Poprawa z poziomu minus trzydzieści jeden do poziomu minus trzydziestu punktów. Indeks nastroju w biznesie, tutaj także oczekiwana jest poprawa z poziomu minus trzy i siedemnaście setnych punkta do poziomu minus trzy punkty. W Stanach Zjednoczonych kalendarz zupełnie pusty, także dzisiejsza sesja ograniczy się raczej do przedpołudnia i kontynuowania trendów po południu. Dziękuję Państwu bardzo oraz życzę miłego dnia.